To była ciężka misja. Nikt nie mógł przewidzieć, jak to się skończy. Ale zacznijmy od początku. Nazywam się kapitan Linkowski i jestem dowódcą specjalnego oddziału. Zwą nas Oddział Specjalnej Troski. Sam w sumie nie wiem dlaczego.
Fucking hell.
Może dlatego, że troszczymy się szczególnie o dobro obywateli? Nie mnie oceniać. Nie zadaję pytań, wykonuję rozkazy. Wraz z szeregowym Maksimczykiem zostaliśmy wysłani do Boliwii, żeby zneutralizować kartel Santa Blanka. Prawda jest taka, że zostaliśmy wysłani w zastępstwie za Ghost Recon, bo tamci wylądowali na innej tajnej misji.
Giving you cover.
Guns up.
Sink a knife in him.
Cieszyłem się z tego, bo w końcu mogliśmy dowieść swojej wartości. Lata treningów i tajnych misji w końcu miały się opłacić. To był słoneczny dzień, sobota. Słońce niesamowicie paliło nasze karki. Byliśmy w regionie Pukara, silnie zindoktrynowanym przez radiowców. Miejscowy DJ puszczał tak słabe kawałki, że centrala kazała się nim nam zająć. Żeby go jednak znaleźć, musieliśmy najpierw odszukać byłego ochroniarza owego DJ-a.
Nie, na przełaj się dobrze jedzie.
Ścigamy się?
Do misji. Sprawdzałeś w ogóle, co tam jest w tej misji?
Nie. Mamy jakiegoś DJ-a przesłuchać. Byłego ochroniarza DJ-a, przepraszam. A, bo ten typ jest DJ-em, nasz złol.
No ja nie lubię DJ-ów, to są podejrzane jednostki.
Samodejrzane jednostki. Ciekawe, jaką muzę puszcza. Jak złom, to możemy go od razu odstrzelić.
W tym celu udaliśmy się na małą wycieczkę motocyklami, żeby dotrzeć do pobliskiej stacji cargo. Próbowaliśmy zrobić to po cichu, jednak dzięki zdolnościom mojego kompana niezbyt nam to wyszło i przeszliśmy do regularnej ofensywy. Co to za kompan, którego muszę ratować w trakcie walki? Żadnego z niego pożytku.
Po cichu? Ale snajper dostał. U, mają alarm. Oj, to był cywil.
Dobra, ściągam ich.
Dostałem i rzeka spłynęła moją krwią. A to sobie poradzisz z tej rury.
Kurde, no nie trafiam, muszę się wycofać. Gdzie ty jesteś?
W wodzie.
What the hell? Dobra, muszę przeładować i uciec.
Mikołaj, to nie w tę stronę.
No bo ja się wycofuję po prostu. O, dobra.
Idę za tobą.
Ściągam ich.
Ale od lewej strony.
Tam jest snajper tam dalej.
Dobra.
Więc uważajmy. Ja postaram się go
Mikołaj, uwaga, to ja.
Ściągnięty snajper.
Dobrze.
Zanim wejdziesz do celu, to poczekaj na mnie, bo to jeszcze pozbieram te zapasy. Mamy tego. Leki. Łe, pociąg, kurde.
Po chwili zaciętej batalii z członkami kartelu udało nam się dotrzeć i przesłuchać byłego ochroniarza.
You Arturo Ruiz? DJ Perico's former bodyguard?
Perico? Man, fuck that guy. That pinche puto shot my dog.
Mogliśmy przejść do kolejnego etapu naszej operacji. Mieliśmy znaleźć i przeskanować antenę, którą DJ wykorzystywał do nadawania swoich transmisji. Skorzystaliśmy ze śmigłowca kartelu, który znajdował się na dachu i poleciliśmy w stronę górskiej wioski. Po tej porze roku Boliwia to ładne miejsce. Gdyby nie ten przeklęty kartel, mógłbym spędzić nawet tutaj wakacje. Na miejscu okazało się, że chłopcy kartelowcy mają zagłuszacz dronów utrudniający nam zadanie. W tym celu musieliśmy podzielić się zadaniami. Szeregowy Maksimczyk miał podejść do wrogów z poziomu ziemi, ja zaś zapodałem mu wsparcie z powietrza. Było to dość proste zadanie, ponieważ wrogowie nie należą do najinteligentniejszych i szybko wchodzili idealnie wystawieni pod moją lufę. Po zniszczeniu zagłuszacza pozostało już tylko przeskanować antenę, żeby zdobyć potrzebne informacje i byliśmy w domu. Znaczy w tym metaforycznym domu.
Chyba że po drodze jest tutaj tama. Badamy sobie tamę, bo są dwa niezbadane miejsca.
No dobrze, tama brzmi ciekawie.
I mój pomysł jest taki, żeby wyskoczyć z helikoptera, bo on jest i tak już trochę rozwalony, więc...
Dobrze. Teraz o dziwo mogę to zrobić.
To jest tama?
Tak, Mikołaj, to wielkie coś, co oddziela wodę od braku wody i od urwiska, to tama.
Zanim przeszliśmy do kolejnego etapu operacji, postanowiliśmy trochę odbić w bok i wyzwolić okoliczną tamę spod kontroli nieprzyjaciół. Tym razem chciałem zrobić to po cichu, jak przystało na członka Ghost Recon. Podleciliśmy więc w okolice tamy i przypuściliśmy desant z powietrza. Szeregowy Maksimczyk nie powiedział mi jednak, że jest tak kiepski w te klocki, że rozbił się o taflę wody, co unieruchomiło go na pewien czas akcji. Musiałem odczekać, aż ponownie dotrze, tym razem drogą lądową, na miejsce akcji. No i tutaj chłop również nie popisał się dyskrecją, bo z impetem wparował samochodem w gniazdo szerszeni i wywołał zamieszanie, które od razu nas ujawniło.
Jak ci idzie?
No i alarm włączyłeś.
Możliwe.
Pokiego grzyba. No jeszcze mi drona widzą. Jezu, miało być po cichu. Jezu, ty ukończyłeś jakąś akademię w ogóle? No jeszcze helikopter leci, ja pierdzielę.
Tak, Akademię Policyjną.
No chyba Akademię Policyjną w Nowym Jorku.
Mikołaj.
Co ty, pandemię miałeś, kiedy wybuchało to?
Skąd wiedziałeś?
To są skutki nauczania zdalnego właśnie.
Postanowiłem wysadzić generator, odcinając nieprzyjaciół od wsparcia, jednak oni zdołali już wezwać helikopter bojowy, który nieźle uprzykrzył nam życie.
Ach, gdybyś tylko potrafił uszyć moździerza.
Kurde! Reanimacja, potrzebuję pomocy.
Ode mnie? Przemyśl to.
No tak, bo mnie jakby ostrzeliwał.
Stój, ktoś do mnie strzela.
Pomocy! Wzywam pomoc.
Wiem, jestem obok.
Szybko, szybko!
Kiedy w końcu się z nim uporaliśmy, mogliśmy odpocząć przed kolejną misją. Tym razem była to noc. Idealny czas, żeby odwiedzić mauzoleum, z którego nadawał swoje audycje nasz cel, DJ Perico. I tak nie mogłem spać przez koszmary, w których widziałem historię z opowiadań wujka Blaskowicza. Wsiedliśmy na motory i już brnęliśmy w stronę wskazanej na mapie destynacji. Okazało się, że owe miejsce jest nie tylko wielkim placem budowy próbującym przebić swoją wielkością sanktuarium w Licheniu, ale również mini twierdzą pełną baterii przeciwlotniczych i zastępów zindoktrynowanych bojowników wiernych białemu proszkowi.
Spotted one with submachine gun.
Szeregowy Maksimczyk ponownie nie odrobił lekcji i do tego się nie wyspał, co spowodowało nasze szybkie wykrycie. Od tego momentu wspinaczka w górę stała się koszmarem, naszą wspólną Golgotą.
Ja nie żyję.
No to mnie też pokonał, bo trafiłem na ciężkiego akurat.
No dobra, czyli po cichutku, ładnie, elegancko.
No bo ty wpierdzielasz się bez sensu, mówię po cichu, stary, milion razy. Wiesz co, jak chciałeś wejść na pełnej, no to ja mam dla ciebie wejście na pełnej.
Co to znaczy? A musiałeś mnie rozjechać?
Skąd? Ale ja jestem w dupie, przecież jestem po drugiej stronie góry teraz.
To chyba dobry moment, żeby przedstawić wam naszego anioła stróża, hakera Mikołaja. Bez tego człowieka daleko byśmy nie zaszli. Mimo że pracuje w domu, to wykonuje kawał dobrej roboty, dbając, żebyśmy byli jak najlepiej doinformowani i przygotowani na nasze misje. Nie wiem, co zrobiłbym bez tego człowieka. Dla mnie zasługuje on na 5, bo jest niezastąpiony. W sumie nie wiem, dlaczego mu tak słodzę. Wróćmy do misji. Po całej nocy zmagań w końcu dotarliśmy na szczyt. Bardzo chciałbym wyrzucić tą przeprawę z pamięci. Oby nie zapisali jej w naszych aktach misji. Złapaliśmy DJ-a i sobie z nim porozmawialiśmy.
Encryption key to the station's master control.
All right, man. Just you didn't get it from me, okay? When prompted for a username, type in BIDIBOM, Biddy Bomb. Then enter the numbers generated on this token.
Savor this moment, Perico.
Doszliśmy do wniosku, że nie warto się go pozbywać i lepiej będzie go zastraszyć i przez to namówić, żeby już nie współpracował z kartelem Santa Blanka. Tak też się stało. Po wszystkim postanowiliśmy uciec w wielkim stylu z mauzoleum, więc postanowiliśmy wejść na szczyt budowli i niczym asasyni wykonać skok wiary i na spadochronach odlecieć w stronę słońca. To jednak nie był mój dzień. Tym razem szeregowy Maksimczyk miał więcej szczęścia niż rozumu i udało mu się polecić za pierwszym razem.
All right, pull your
Mi zaś Pan Bóg odmówił wsparcia, przez co kilka razy musiałem próbować wykonać skok. I jeszcze raz. I jeszcze. I ponownie. W końcu, za tak zwanym pierwszym razem, udało mi się wykonać skok. Przez ten wstyd już nigdy chyba się nie wyliżę. Przyszła pora na ostatni etap tej konkretnej operacji – uwolnienie rebelianckiego inżyniera. I nie uwierzycie, gdzie on się znajdował. W więzieniu na Tamie. Więc musieliśmy wrócić w to miejsce i jak najszybciej uwolnić cel. Na szczęście tym razem poszło nam zgrabnie i dzięki temu szybko ekstradowaliśmy inżyniera i mogliśmy odstawić go do bazy. Ach, ta przeklęta tama.
Call upon Americans just to rescue little
I to by było na tyle z naszej przygody. Przyszła pora na zasłużony odpoczynek. To była niepotrzebnie długa operacja, która mogła pójść lepiej.
How do you measure the reaction?
Jednak nie ma co roztrząsać przeszłości. Musimy skupić się na przyszłości, bo przed nami jeszcze daleka droga do uwolnienia całej Boliwii spod tyranii kartelu Santa Blanka.
Our rebel tech is getting cozy with Bowman.
Jednak muszą oni wiedzieć, że oddział specjalnej troski dobrze się o nich zatroszczy i wykonamy swój cel.
Bowman wants the rebel.
Kapitan Linkowski bez odbioru.